Klajster o smaku ogórka. O wow, o wow. Czy to jest żelek Oreo? Od niemieckich dziadków. Nawalmy wszystko, co ludzie najbardziej lubią. Czekoladowy klajster. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem Aga testuje. Już dawno nie było takiego oficjalnego odcinka, ale dzisiaj nie mogłam się powstrzymać, bo znalazłam tyle rzeczy z innych krajów do jedzenia i do próbowania, że po prostu musimy to zrobić razem. Mam tutaj chyba z trzynaście produktów słodkich i słonych z różnych zakamarków świata, a więc jedziemy z tym. Nie mogę zdecydować, od czego zacznę, więc po prostu będę totalnie losowo wybierała. I wydaje mi się, że skłaniam się ku, uwaga, uwaga, Skittlesom, ale w zupełnie innej formie. Mamy tutaj nasze normalne Skittlesy, tylko w wersji właśnie jogurtowo-żelkowej. Powiem Wam, że to jest mega fajne. Wydaje mi się, że to jest produkt chiński. Tak, nawet jest napisane, wyprodukowano w Chiny przez Skittles. Smaki truskawka, brzoskwinia, pomarańcza i mango? Tutaj mamy napisane smaki, tyle że są po chińsku. Oczywiście ja będę próbowała zgadnąć te smaki, ale jeżeli nie zgadnę, to wtedy Google Translator pomoże. Wyglądają w ogóle super i pachną, powiem Wam, że trochę tak jak takie żelki japońskie. Wow, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Hmm, nie wygląda epicko, bo wszystkie w zasadzie mają zbliżony kolor, jakby te pomarańczowe są podobne do tych żółtych i do tych ciemniejszych, jedyne co to zielony się odznacza. Brawo Aga, powodzenia z rozróżnieniem. Załóżmy, że to będzie żółty. Te też są innym kolorem chyba. Te chyba też są innym i te są innym. Okej, to chyba, chyba jest to. Ale słuchajcie, naprawdę bardzo trudno mi jakby to rozróżnić. Nie wiem, czy to, to nie jest to samo co to, ale na wszelki wypadek to rozdzielę. Mamy cztery bardzo podobne kolory i zielone. To są najtrudniejsze rozdzielania kolorów, jakie widziałam w całym swoim życiu, a ja uwielbiam rozdzielać kolory, ok? M and M'sy, go! Skittlesy, go! A to wywołuje we mnie frustrację. Czy możemy o tym pomówić? Jakby te kolory i te kolory? Gdzie jest różowy? Gdzie jest czerwony? Oszukali mnie. Tak czuję. Dobra. E, zacznę od tego. Jest najjaśniejszy, pewnie to będzie po prostu ten żółty. Hmm, pomarańczowy. Nie jestem fanką, ale konsystencja dobra. A może ten, bo ten jest taki trochę bardziej mleczny. Uuu, może on po prostu będzie właśnie jogurtowy? Mmm, jogurt z mango albo jogurt z nektarynką. Wygląda nie najgorzej, bo jest taki właśnie trochę mleczny. Zobaczmy teraz ten pośredni, co to może być. Mmm, ale jest inny niż poprzedni. Bym powiedziała, że to jest e, ta nektarynka, czy tam brzoskwinia. Mhm, brzoskwinia. Więc tamto poprzednie to było może mango z jogurtem, ale to bym obstawiała, że w takim razie jest truskawka. Zgadujemy ostatni smak. Jest inny. Udało się. Rozdzieliłam kolory. Mhm. Ale to jest chyba jogurt i truskawka. Więc cieszę się, że to są rzeczywiście różne kolory i różne smaki. Ale jeżeli chodzi o smak, to jest takie okej, ale chyba bym nie kupiła drugi raz. Takie trzy na pięć. Takie, że dobre, jak ktoś by mi dał, to bym zjadła, ale sama chyba bym nie kupiła. Ale zobaczmy jeszcze zielony, który jest nie wiem czym, bo nie ma tu żadnego zielonego owoca. Jakby jestem Zdruzgotana. To jest jak limonka z jogurtem. Bardzo dziwne. Nie wiem, co o tym myśleć, szczerze mówiąc. Więc jeżeli ktoś z was lubi takie mega słodkie żelki, fajne były w konsystencji, to jest okej, ale jakby nie ma tu super epickich smaków. Więc teraz weźmy sobie coś, co powinno być w teorii proste, na przykład Reeses. Reeses są pyszne, Reeses są proste, ale te Reeses są, uwaga, uwaga, z preclami. Jakby widzicie, to, to jest precel. To jest kawałek precla. I tu mamy narysowane, że niby jest precel, jest ten karmel, jest ten peanut butter i jeszcze są orzeszki i jeszcze jest czekolada. Więc jakby to jest takie Reeses razy pięć tysięcy. Mniej więcej, w przybliżeniu, bo nie umiem liczyć. Zobaczmy, jak to będzie smakowało, jak będzie wyglądało, bo ja ogólnie uwielbiam Reeses, więc mam bardzo duże y, oczekiwania co do tego. Musi mieć tackę, bo inaczej by się zgniotło. Uwaga, czym, czym, uuu, oh, nice! Znaczy, hmm, czekoladowy klajster, bym powiedziała profesjonalnie, ale pachnie przepięknie, więc e, itadakimasu. Właśnie, skąd to jest? Znaczy, na pewno jest z Japonii, ze Stanów pewnie, bo Reeses jest ze Stanów. <laughs> Mm. Mm. Mm-hmm. Ja jestem w szoku, bo tu naprawdę są całe precle. Serio, zobaczcie, ile tam jest składników. Jest to mega intensywne, ale w Stanach kochają intensywne rzeczy. Nawalmy wszystko, co ludzie najbardziej lubią! I zalejmy to czekoladą. O, to są Stany. Więc ja bym powiedziała, że tak, to jest mega intensywne. Czuć bardzo dużo słodkiego, ale też bardzo dużo słonego, więc jak na przykład lubicie lody słony karmel, kiedy one są słone, to to jest to. Czujecie sól, czujecie słodycz i bardzo dużo orzechów, więc ogólnie ja bym to jadła jak zła. Na zasadzie, jakbym to gdzieś widziała na stole, to miała takie <laughs> zamierza pani to jeść? Nie? Dziękuję. Fajnie, ja to zjem. Więc pięć na pięć, zdecydowanie. Zdecydowanie nazwa Overload jest prawdziwa, bo tu jest wszystko, co da się wepchnąć. A jeżeli już jesteśmy przy Reeses, czyli przy czymś znanym amerykańskim, to teraz przejdźmy do Oreo, gdzie mam tutaj trzy różne odpowiedniki i jest coś takiego, co jakby najpierw wygląda jak KitKat, ale potem okazuje się, że to jest jednak Oreo. To jest albo japońskie, albo chińskie znowu. To ma być wafelek Oreo. Otwieramy go i wygląda trochę jak princesa zebra, więc coś takiego. Uuu, ale pachnie bardzo ładnie. To smakuje jak nasz wafelek, jak są, wiecie, te takie familijne wafelki, te takie śmietankowe i czekoladowe, to to jest taki śmietankowy i czekoladowy w jednym, ale nie zrozumcie mnie źle, bardzo dobry. Kocham wafelki, ale czy to smakuje jak Oreo? Może, a może bardziej jak familijne śmietankowo-czekoladowe. W każdym razie bardzo dobre, natomiast y, nie warto ich jakby szukać, nie wiadomo gdzie, online i tak dalej, bo to nie jest wafelek, którego byście nigdzie nie dostali. Ja bym powiedziała, że takie cztery na pięć. Jest smaczny, ale jakby nie jest tak bardzo ekskluzywny. Teraz może zjem sobie coś słonego i coś znowu dziwnego, chyba azjatyckiego. Wydaje mi się, że to może być tajskie. Green nut. Zielony orzech. Jest to po prostu zielony groszek, który jest prażony w jakimś chyba ostrym smaku. Dobra. Po prostu spróbujmy. Wyglądają bardzo źle. Wyglądają, jakby były zombie. Groszek zombie z jakimiś nanośnami grzybowymi. Trochę mi przypomina jak te grzyby z The Last of Us. Na pewno jest to dmuchany taki groszek, ale to, czym to jest pokryte, nie mam pojęcia. Wygląda źle, po prostu. Mogę podejrzewać, że to jest jakiś słono-ostry groszek, ale sprawdźmy.
No nie wiem, co to jest. To mi przypomina takie bardzo słabe niknaksy. To jest trochę tak, jak ktoś by naprawdę bardzo lazy robił jakiś nowy produkt, typu ej, został nam stary groch, u, ale nie ze starego grochu. Wiesz co? Zróbmy z niego liofilizowany groch. Okej, będzie chrupał. Co dalej z nim zrobimy? U, pokryjmy go czymś, żeby dziwnie wyglądał i chrupał jeszcze bardziej. I chyba właśnie tak to zrobili. Ale na pewno tego nie kupiła drugi raz. Jak ktoś by mi dał, to bym jadła, bo chrupie. Więc takie trzy na pięć, dwa i pół. Okej, okay. Okej, ale przejdźmy do czegoś słodkiego. To mnie mega dziwi. W sensie to jest Werther's Original, czyli wszyscy to znamy jako takie cukierki dla dziadków. Dziadkowe cukierki. I najlepsze jest to, że mój dziadek, jak byłam mała, naprawdę mi dawał te cukierki. To jest w ogóle hit, bo to się idealnie pokrywa z tym jakby takim właśnie, że to są dziadkowe cukierki, bo mój dziadek mi je dawał. Werther's Original, ale w innej formie, bo to są, uwaga, Neu Crunchy. Nowe chrupiące. Blissful Caramel Bites. Czyli wygląda to jak podróba Maltesersów. Mal, Maltesers, mal,
Maltesersu?
Maltersów! W każdym razie podróba tego. Wiecie, te kuleczki takie, które mają te takie chrupki w środku, chrupiące i są polane czekoladą. To to moim zdaniem jest to samo, tylko jakby polane karmelem. Tylko skąd to jest? Z Niemiec? Od niemieckich dziadków. Uuu, pachnie pięknie karmelem. Ja uwielbiam tofi, uwielbiam karmel. Wygląda to tak, więc jak takie bardzo duże maltersy, trochę kulki z krówek, jakby ktoś wziął krówki i je ulepił w kulki, ale ogólnie całkiem apetycznie, błyszczą. Mm. Okej. No rzeczywiście jak taki maltersik. Mm. O wow, o wow, o. Mm. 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 Im więcej tego jem, tym to jest lepsze. Nie potrzebujecie krówek już w swoim życiu. Nie potrzebujecie już Werther's Original, tylko to. To chyba może być moja ulubiona słodka przekąska od teraz. Mm, prawda?
Hit, naprawdę.
Mhm.
Ja jestem w takim szoku, że aż mi ślinka cieknie, jak na to patrzę.
Mhm. pięć na pięć, sześć na pięć, dziesięć na pięć. To jest mój werdykt. Zobaczycie kiedyś coś takiego, nie opierajcie się, nie myślcie o tym, tylko po prostu kupcie i jedzcie i częstujcie innych. Więc teraz może trochę zmienię klimat i uwaga, jest coś mega dziwnego. To wygląda jak lody, ale nie trzymałam tego w zamrażalniku. To po prostu leży tu, na trzydziestu stopniach, jakie mamy teraz w lato. Giant Caplico, C A plus M G, wapń i magnes. To wygląda jak ciepłe lody. I jest napisane, że może być chyba do dwudziestu dziewięciu stopni, więc jesteśmy na granicy tego, powiedziałam trzydzieści. Nigdy nie jadłam czegoś takiego, ale bardzo mnie to zaciekawiło, więc uwaga, lody na ciepło z Japonii, zaczynamy. I tutaj jest w ogóle jakaś instrukcja otwierania. Od razu widać, że to jest produkt japoński, dlatego że jeżeli widzicie instrukcję otwierania, dużo różnych rysuneczków i jeszcze więcej tutaj, w ogóle jakieś skomplikowane, dziwne rzeczy, to jest Japonia. <laughs> Wow, ale to jest dziwne. Uuu, pachnie jak mleko w proszku. Kocham mleko w proszku, tak by the way. Serio, uwielbiam.
To naprawdę wygląda jak lód, tylko na ciepło. To jest trochę jakby ktoś tak napowietrzył czekoladę i zamknął to w rożku. Trochę tak to wygląda, bo zobaczcie, takie jest mega bąbelkowe. Okej, no to zobaczmy, co to jest. O, ale dziwne. Hmm, dobra, nie do końca wiem, co to jest. Czy ja chcę jeść tego więcej? Nie, napisali, żeby nie przekraczać dwudziestu dziewięciu, bo inaczej, uwaga, się zapadnie. Napowietrzona, biała i mleczna czekolada w kruchym rożku. A gdzie jest ta mleczna? A, ona jest chyba w środku. Muszę się do niej dostać. O, mlecznej czekolady jest tylko trochę. Większość to jest ta biała. A ten rożek to jest, wiecie, tak, taki rożek z takich starych lodziarni. Uuu, niechcący to rozwaliłam. I teraz już wygląda tak. Uuu, ten lód dochodzi do samego końca. Ta czekoladowa czekolada no jest całkiem spoko. Białe to bym dała jeden na pięć, a rożek i ta czekolada bym dała takie dwa i pół, może trzy na pięć, czyli całość to jest i tak dwa na pięć. Wygląda epicko, ale niestety nie smakuje nawet pół epicko. Czas na kolejne dziwności. Żelki, ale uwaga, nie byle jakie. Są to żelki takie trochę w stylu JAPANA zjadam. Wyglądają w ten sposób. To są jakby takie żelki gotowe, ich się już nie robi, ale je się jakby tak odrywa. To jest takie uuu, zbieram sobie sam winogrona, więc jest to mega fajne. No i oczywiście zgadnijcie, skąd to jest. Z Japonii. Tylko oni wymyślają takie rzeczy. Uuu. Okej. Mamy dwa różne kolory winogron, plus jeszcze kolor kiści. Trzy różne smaki jakby winogronowych cukierków. Wydaje mi się, że te jasne to będzie smak jasnego winogrona, te ciemne to smak, wiadomo, normalnego, tego ciemnego, <laughs> normalnego, ciemnego. A to nie mam pojęcia, ale zabawa polega na tym, żeby je odrywać. Więc ja muszę to otworzyć. To powinno być dobre, bo pachnie bardzo ładnie. <gasps> I jest mega ciągnące się. W sensie jak to odrywam już tą folię, to widać, że ten żelek jest taki mega glutowaty. O wow. Teraz spróbuję to wyjąć z tego. Nie za bardzo chcę odchodzić w ogóle od tej foremki. Czy wszystkie te japońskie rzeczy muszą wymagać tyle pracy, zanim się je zje? Serio, jakby nie wyobrażałam sobie, że otworzenie żelków może być tak problematyczne.
A few hours later.
Po długich walkach jest i on, żelek w kształcie winorośla. Na pewno po dotyku już czuję, że to będą bardzo przyjemne w życiu żelki, bo one są mega mokre, w sensie wiecie, mają dużo wody w sobie. Spróbuję może tego pierwszego winorośla, znaczy winogrona i po prostu je muszę oderwać. O, nice, oderwało się tak idealnie, że nie ma łodyżki. Wygląda w ten sposób. Mmm. Bardzo mięciutki. Mmm. Bardzo mięciutki. Właśnie mokry.
Mm, bardzo dobre, takie właśnie ciemne winogrono. Teraz może spróbuję tego listka. Dużego listek. I on jest taki trochę mleczny, ten żelek. Może to będzie soda? Mhm. Jak ja robię te zestawy przez siedem lat, to ja już naprawdę po, po wyglądzie już wiem, co to może być. To jest jakby smak sody, tego ramune. Tylko właśnie nie wiem, czy ma, chyba nie ma nawet w sobie winogrona, po prostu jest takie mleczne ramune, więc bardzo ciekawe. Oni uwielbiają tego używać. Więc teraz jeszcze wezmę to białe winogronko. To powinno być właśnie, wiecie, takie jak na przykład są soki z białego winogrona, to powinno tak smakować. Jest delikatnie inny smak niż tego ciemnego, więc to jest mega ciekawe, że jakby oni potrafią właśnie zrobić jasne winogrono i ciemne winogrono i mamy z tego żelki. I teraz zjem sobie ich ulubione połączenie, czyli ramune z winogronem po prostu. Czyli oni bardzo lubią łączyć ten smak ramune, smak sody z owocami. Fajne jest to, że nawet z takiego prostego żelka, typu, wiecie, po prostu żelek w opakowaniu, można zrobić zabawę, bo mamy trochę tego smaku, trochę tego, tutaj się odrywa, tutaj się wyjmuje, tutaj mamy miks po prostu trzech różnych smaków, więc jest to bardzo fajne i bardzo smaczne. Daję temu spokojnie pięć na pięć, bo jest zabawa i jedzenie bardzo dobre. Jeszcze zostało sporo rzeczy, więc przejdę do takiej, która jest w teorii znana, ale z drugiej strony nieznana, bo mnie mega zaskoczyła. Jest to Snickers. Jakby, okej, wszyscy znamy Snickersa, co w tym dziwnego, Aga? Snickers o smaku owsianki. To chyba jest chiński znowu Snickers i jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało. Ale jest uroczy, bo jest taki baby i jest rzeczy... O wow, ale on jest dziwny, bo on jest taki jakby, wygląda jakby miał trochę bąbelki albo coś takiego. <gasps> Mega mi się to podoba. Przełamię to na pół, żeby zobaczyć, co jest w środku. Yy, ale jest miękkie. No jest trochę ciepło, ale nieważne. Uuu, on się mega... <gasps> Oh! Tu są płatki owsiane. What? Definitywnie widać tutaj, widzicie, płatek owsiany. I jest też karmel, tak jak normalnie Snickers ma, ale jakby wow. Spróbujmy. Mmm, są też orzeszki ziemne. Hmm. Jakby mi ktoś dał takiego Snickersa, to definitywnie bym powiedziała, że coś z nim jest nie tak. Ale wydaje mi się, że przez to, że ma jednak te orzeszki ziemne, one mają bardzo mocny smak, trochę właśnie za bardzo zagłuszają to i jest mniej owsiankowy. Dobra alternatywa. Ja bym dała chyba temu cztery na pięć, bo chyba jednak zwykły bardziej mi smakuje, ale ten jest naprawdę dobry i jest bardzo ciekawy. Kolejne Oreo, ale bardzo dziwne znowu. Połączenie dwóch mega dziwnych smaków, maczy i figi. Serio, połączenie maczy i figi, nie widziałam tego chyba nigdzie, więc zobaczmy, jak one będą wyglądały. To jest akurat, też wygląda w zasadzie jak chińskie. Tak, wyprodukowano w Chiny. Uuu, okej, to są jeszcze te Oreo Thins, czyli te takie bardzo cieniutkie. Więc jak widzicie, są tutaj cząstki tej figi, ale ogólnie jest zielony krem. Hmm.
Przede wszystkim bardzo dobry biszkopt, bo on jest taki cienki i chrupiący, tak jak wafelek. Ale znowu, jakby ktoś mi dał to Oreo i powiedział, u Aga, zgadnij jaki to jest smak, to bym powiedziała czekoladowy, bo to jest serio jedyne, co tutaj czuję. Ten czekoladowy wafelek, w sensie ten, to ciastko takie chrupiące, a kremu nie czułam prawie w ogóle, więc muszę sobie teraz wyjąć jeszcze jedno ciastko i po prostu zjem tylko tą część, w której jest krem. Lepiej czuję maczę. Definitywnie czuć maczę, ale figi nie za bardzo. Na pewno bym nie była w stanie powiedzieć, że to jest figa, ale ogólnie te ciasteczka są mega dobre. Bardzo mi się podoba to, że są właśnie takie cienkie i chrupiące, więc jakbyście widzieli, a lubicie maczę, to też polecam. Wydaje mi się, że takie cztery na pięć. Takie dobre, przyzwoite. I lecimy dalej. Wydaje mi się, że zmienię smak na słony. Mam tutaj moje ulubione Takis, ale w zupełnie nowej wersji, dlatego że tu są Takis Waves Wafers. Normalnie Takisy są takimi zwiniętymi rolkami, a te są właśnie trochę jak lejsy, te takie strongi chyba tak się nazywają. O, one zwykle wyglądają w ten sposób, takie zwinięte roleczki. Sprawdźmy. I zobaczcie, że są mega czerwone. Akurat właśnie Takisy słyną z tego, że jak ktoś w ogóle jest nieprzyzwyczajony, to jest w stanie może zjeść tylko trzy chipsy naraz i jakby to jest koniec, bo one są mega intensywne. Spójrzcie na ten kolor. Już powinien wszystkim powiedzieć, że one są mocne i przy okazji też sztucznie barwione, bo taki kolor nie występuje naturalnie. Spójrzmy tylko na to. To jest chyba albo amerykańskie, albo meksykańskie. Mmm, mają troszeczkę inny smak. Mmm. Mm. One są nawet delikatnie mniej intensywne niż te takie zwykłe te rolki, bo w tych rolkach często wchodzi ta przyprawa, ale i tak są bardzo, bardzo mocne. Jest napisane nawet Face the intensity i to jest intensywne. Ostre, kwaśne i słone jednocześnie. I to tak do granic waszych możliwości, autentycznie. Bo to jest tak słone, że musicie przepić, tak kwaśne, że się zastanawiacie, czy się nie skrzywić jak po cytrynie i tak ostre, że też musicie przepić. Dla intensywnych doznań jak najbardziej takisy są super. Extra wavy potato chips, bo zapomniałam, że takisy są z tortilli, w sensie z tych takich nachosów, a to jest ziemniak, więc ma trochę inny smak, może właśnie dlatego. W każdym razie smakuje mi i ta wersja, i ta oryginalna. Chyba nie miałabym swojego faworyta, więc daję po prostu pięć na pięć, bo jest mega dobre. Ale serio wypala japę. Wszystko wam wypala. <laughs> Nie wierzę, że to mówię, ale mam jeszcze jedno Reese's. Znowu inne, wiem, że wygląda mega podobnie, ale to jest Crispy Crunchy King Size. I to jest, słuchajcie, chocolate peanut butter, crispy peanut butter candy and peanuts. Czyli wygląda na to, jakby to, to były jakby takie kawałki karmelizowanych orzeszków ziemnych, coś w tym stylu. Nie wiem, jak to będzie smakować. Wygląda mi to trochę mniej interesująco niż ten poprzedni Reese's, ale to też była nowość, która tutaj widniała w sklepie.
To jest, to jest jeden baton. To jest, to jest, to jest, to jest jakby całość. To jest większy niż moja głowa. I to jest zdecydowanie największy baton, jaki widziałam. Jest na pewno większy niż Mars, większy niż Snickers. Wygląda to dziwnie. O! Okej. To jest tak, że naprawdę tutaj są te paseczki karmelizowanego masła orzechowego i muszę przyznać, że o ile to brzmi całkiem nieźle, jest po prostu mega słodkie. Ten cukierek się strasznie klei do zębów. On mi wszedł już we wszystkie zęby tak na płasko i to jest coś, czego wyjątkowo, jeżeli chodzi o Reeses, bym nie jadła. To nadal jest Reeses, czekolada jest dobra, są orzeszki ziemne, więc ogólnie jest dobre, ale jest mega słodkie i niezbyt przyjemne w jedzeniu. Więc ja bym temu dała chyba dwa na pięć. To nie jest coś, co bym mogła ugryźć więcej niż dwa razy. Serio. Więc tu się trochę zawiodłam, ale mam jeszcze rzeczy, którymi się możemy odkupić. To zostawię na sam koniec, bo to jest mega dziwne, dlatego że to jest słodycz, ale w formie jakiegoś rozpłaszczonego placka i podobno jest też ostre. I podobno ma coś wspólnego z ogórkiem, jeśli się nie mylę. Tak. Odłożę to jako najdziwniejszy słodycz tego odcinka i przejdę do najdziwniejszej wersji Oreo, jaką widziałam, bo to jest Oreo. Ma tutaj krówkę, dlatego że to się nazywa Oreo Cow Tails. Ogony krowy. Od Oreo. Oreo produkuje owon, o, ogony krowy. I zastanawiam się, z jakiej to jest znowu, ym, z jakiej części świata. Oreo jest ogólnie amerykańskie, więc podejrzewam, że jest amerykańskie, szczególnie, że jest napisane po angielsku, więc nazwijmy to, że jest amerykańskie. O nie, czy to jest żelek? Czy to jest żelek Oreo? Ej, no słuchajcie, to chyba jest czekoladowy żelek. Kojarzycie, jak są te takie żelki owocowe, takie na przykład czerwone i w środku mają takie białe nadzienie? To to jest to, tylko to jest wersja czekoladowa Oreo. W środku właśnie ma nadzienie, a z zewnątrz jest to po prostu bardzo miękki, chyba czekoladowy żelek. Ale spróbujmy, jak smakuje. Mmm, bardzo miękki. Mi się wydaje, że po prostu czekolada i żelki, nieważne jak bardzo byście chcieli, to nie idą razem. Jest trochę jakbyście zmielili ciasteczka Oreo i dodali do tego żelatynę. Czuć, że to jest takie zmielone ciasteczko, tylko w formie żelka. I to jest mega dziwne, mega niepokojące, a tego środka w zasadzie prawie w ogóle nie czuć. Mmm, okej. To jest w zasadzie bardzo podobne do tego kremu, który jest normalnie w Oreo. To jest bardzo dziwny miks, który chyba mi nie do końca podchodzi. Wydaje mi się, że dałabym temu dwa na pięć albo jeden na pięć, bo jest bardzo słodkie, wygląda niepokojąco i konsystencja też jest dziwna, więc chyba jeden na pięć Oreo Cow Tails. Został ostatni produkt, który się nazywa Devora i wygląda, jakby to było hiszpańskie albo ewentualnie z Ameryki Południowej, dlatego że jest napisane po hiszpańsku. Carmelo Bisabor Suave i Piso, Picosito Spicy Soft Candy Double Flavor. Ale to jest napisane, że to też jest przy okazji ostre i jest o smaku ogórka.
Bardzo ciekawy dobór słodyczy, ale najlepsze jest to, co jest napisane tutaj na górze. Nadmiar kalorii, nadmiar cukru i nadmiar sodu. Fajnie, że to napisali, ale bardzo mnie to niepokoi. Nigdy nie widziałam cukierka w takiej formie, bo jakby on po prostu przez niego prześwituje życie i świat. Jakby spróbuję to jakoś otworzyć. Dobra, o, okej. Ale to jest dziwne. No słuchajcie, to jest po prostu rozpłaszczony płat słodycza. To wygląda trochę tak, jakbyście tu mieli jakiegoś żelka albo landrynkę i mieli ją w plecaku w trzydziestu stopniach i na tym usiedli. To jest właśnie ten cukierek. Ale pachnie bardzo ostro. W ogóle nie pachnie słodko. I ma być to ogórek i chyba jeszcze arbuz, więc podejrzewam, że zielony. I ma być to ogórek i chyba jeszcze arbuz, więc podejrzewam, że zielony to jest ogórek, a różowy to będzie arbuz. Chyba że właśnie robią nam haha i właśnie tak nie jest. Nie wiem, czy na przykład się tego nie roluje. Może się tego roluje? Oderwę sobie kawałek. Dziwne to jest mega, jakby <laughs> wygląda toksycznie, ale sprawdźcie, jak będzie smakowało. Mmm, jest słona. Słodko, kwaśno, słone. Mega dziwny smak. Rzeczywiście jest ostre. O, to jest tak dziwne, że nie wiem, co powiedzieć, ale mam ochotę to wypluć, bo jest bardzo intensywne. Może za dużo pomieszałam smaków, ale to było bardzo niepokojące. Aż mnie wykręciło. Spróbuję sobie jednego smaku. Może arbuza, może tu będzie jakby, wiecie, lepiej, ale to smakowało tak dziwnie. W sensie to nawet jeszcze nie miało takiego smaku owocowo-pysznego. Może przez tego ogórka, ale tutaj mam kawałek chyba arbuzowy. Okej, to jest arbuz z solą, cytryną, chili i jakby takim posmakiem domestosa, albo po prostu takiego zapachu toaletowego, taki, wiecie, chemiczny. Ale sprawdzę ogórka. Wątpię, żeby miał super epicko lepszy smak, ale po prostu nawet chcę spróbować klajster o smaku ogórka. To jest ogórek, taki świeży ogórek. I o dziwo, jest o wiele lepszy niż arbuz. Taka jakby lemoniada z ogórka z odrobiną chili. W życiu nie powiedziałam, myślałam, że to wszystko psuł ogórek. Całemu cukierkowi bym dała dwa na pięć. Ogórkowi bym dała cztery na pięć, bo jest o dziwo mega ciekawy. To jest bardzo interesujący słodycz. A arbuzowi bym dała jeden na pięć. Pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty widzimy się w każdy piątek. Dziękuję pięknie, do zobaczenia, pa pa!